Cześć, Natalia Knap z tej strony. Chciałabym Ci dzisiaj opowiedzieć o sesji BARS. To jest coś, czym zajmuję się od pięciu lat, czy coś w tym stylu. I na początku oczywiście zaczynałam jak każda osoba, czyli po prostu poszłam na zajęcia, poszłam na klasę BARS, nauczyłam się tego, praktykowałam przez lata i po mniej więcej dwóch, trzech latach zaczęłam tego uczyć. Co jest takiego wyjątkowego i magicznego w tej sesji? Przede wszystkim są to trzydzieści dwa punkty, które dotyka się na głowie w sposób bardzo subtelny i delikatny, więc nie spodziewaj się takiego nacisku jak przy refleksologii czy przy masażu. E, druga sprawa jest taka, ja zawsze to porównuję do tego, to, do tego jak działa komputer, że sesja BARS działa trochę jak Control Alt Delete dla naszej głowy i dla wszystkich szufladek, które są w tych punkcikach poukrywane. Co w tych szufladkach jest? W tych szufladkach mamy nadmiar myśli, nadmiar emocji, nadmiar stresu, nadmiar przekonań, nadmiar, nadmiar konkluzji, które nie ułatwiają nam funkcjonowanie, a sprawiają, że w naszym życiu jest więcej napięcia, więcej stresu, więcej martwienia się, więcej gdybania, a mniej życia pełnią życia. W jaki sposób ta sesja wygląda? To wygląda w bardzo prosty sposób. Po prostu kładziesz się na stół do masażu, a ja siadam z tyłu za Twoją głową i zaczyna się całość. To jest taki proces, przy którym ma, jest totalna dowolność. Możesz go przespać i część ludzi rzeczywiście idzie spać. Możesz go ze mną przegadać i to też jest super, to w żaden sposób tego procesu nie, nie niszczy i nie zaburza, dlatego że rozmawiając o różnych rzeczach, <laughs> bardzo często jest tak, że to, o czym rozmawiacie, ja akurat tych punktów związanych z tym tematem dotykam. Przypadek? Nie sądzę. A jest też trzecia opcja, są osoby, które najczęściej spać nie idą, ale potrzebują ciszy i relaksu i trochę skontaktowania się ze swoim ciałem. I każda z tych strategii podejścia do sesji BARS jest tak samo dobra i tak samo prawidłowa i taka, jaka ma być. Co ja osobiście najbardziej w sesji BARS lubię i kocham? Dwie rzeczy. Jedna jest taka, że ona mi naprawdę ułatwia funkcjonowanie. Ja bardzo dużo pracuję z ludźmi od wielu, wielu lat i potrzebuję takiego wentylu i potrzebuję czegoś, co pozwoli mi mojej głowie mieć więcej przestrzeni. I sesja BARS mi tą przestrzeń zdecydowanie daje. Um, uwalniam się od rzeczy, które sprawiają, że wpadam w tak zwane telenowele, kołowrotki w mojej głowie i tego jest po prostu w mojej głowie mniej, co sprawia, że i moje życie zawodowe, i moje życie prywatne są po prostu lżejsze i prostsze. A druga sprawa jest taka, za co bardzo lubię sesję BARS, za to, że poznaję bardzo fajnych wariatów i bardzo fajnych ludzi, którzy albo uczą się tego ode mnie, albo wpadają do mnie na wymianki Um, I dzięki temu mam możliwość poznawania następnych, następnych, następnych i następnych osób. Z niektórymi z nich moja podróż jest krótka, a z niektórymi z nich moja podróż jest na lata. Jeśli to, o czym opowiadałam, jest dla Ciebie zaproszeniem, zapraszam Cię bardzo serdecznie na sesję bars, które wykonuję w Warszawie, w Aninie, ale również na klasy bars, podczas których możesz się tych sesji nauczyć. Cześć!